Pokażę Wam dzisiaj trzy proste metody na to, jak zrobić symbol euro na klawiaturze. Pierwsza, odnajdź na klawiaturze przycisk Alt, prawy oraz literkę U. Najpierw wciśnij Alt, dołóż do tego U i na większości komputerów, monitorów właśnie zobaczysz symbol euro. Druga metoda, wciśnij przycisk Ctrl, potem prawy Alt i literkę U. Jeśli poprzednia nie zadziałała na Twojej klawiaturze, to teraz powinno być już OK. I trzecia metoda, ona działa na najmniejszej liczbie em, klawiatur, ale może się okazać, że na Twojej właśnie ta będzie prawidłowa. Wciskasz przycisk Ctrl, potem prawy Alt i dokładasz cyferkę pięć. I właśnie na jeden z tych trzech sposobów powinieneś sobie bez problemu stworzyć symbol euro na klawiaturze. Ciekawostka, jeśli używasz sprzętu Apple, to żeby zrobić sobie euro, musisz jednocześnie wcisnąć klawisz Option oraz trójeczkę.